Alert, alert! Odpalamy protokół Zagrożony gatunek. Uwaga! Mamy absolutnie rzadki, niemal niespotykany widok w polskim showbiznesie. Na celowniku Antoni Królikowski. Pamiętacie go? Aktor, skandalista, bohater niezliczonych dram i medialnych wojen. Przez ostatnie lata jego Instagram był raczej polem bitwy niż oazą spokoju. Aż do teraz. Właśnie byliśmy świadkami cudu. Cudu na miarę objawienia. Antek Królikowski opublikował wspólne, romantyczne zdjęcie ze swoją ukochaną Izabelą. Tak, dobrowolnie, z uśmiechem, z podpisem Kocham cię. Co tu się dzieje? Czy ktoś mu się włamał na konto? Czy to jest jakiś głęboki fotomontaż? To jest widok tak rzadki, że przyrodnicy z całego świata już pewnie pakują walizki, żeby na żywo obserwować ten zagrożony wyginięciem gatunek. Spokojnego, zakochanego i nie robiącego dram Antka Królikowskiego. Na zdjęciu widzimy ich wtulonych, szczęśliwych, zrelaksowanych. Koniec z publicznym praniem brudów, koniec z aferami. Teraz mamy erę miłości, spokoju i romantycznych selfie w lustrze. My w Alert Celebrytycki jesteśmy w absolutnym szoku i niedowierzeniu. To jest tak dziwne i nienaturalne, że aż trochę za tym starym, chaotycznym Antkiem tęsknimy. Przynajmniej było o czym robić alerty. Ale oczywiście trzymamy kciuki. Mamy nadzieję, że to nie jest tylko chwilowa anomalia pogodowa, a początek długiej, spokojnej i co tu dużo mówić, trochę dla nas nudnej ery w jego życiu. Ciekawe tylko, jak długo ta sielanka potrwa. Tydzień? Miesiąc? A może do następnej medialnej burzy? Czas pokaże. A wy co myślicie? To prawdziwa, dojrzała przemiana? Czy może tylko cisza przed kolejną, jeszcze większą burzą? Czekamy na wasze prognozy w komentarzach i subskrybujcie, bo my będziemy czujnie obserwować, czy ten zagrożony gatunek przetrwa na wolności.